Siemano, z strony jak Krzysztof Gutran, nagramy kolejny odcinek z Forsaken AR. Nowy update wszedł, jej, nareszcie. Part drugi Steampunku, będzie jeszcze part trzeci. Marvel Mangle, tak nazwali ją. Super, tak, wyszła nowa postać w Forsakenie. Znowu jakaś Marvel Mangle. No, powiem wam, super, nieźle. Kolejny skin, dalej nie postać. Bardzo słabo mnie to nie cieszy. Ech, jestem taki smutny, ponieważ pierwszy raz w historii mojego kanału nie stać mnie na skina, żeby go kupić, bo widzicie, on kosztuje tu 1500. Nie mam tyle pieniędzy. Ale to jest 1500, co jest takie drogie? To jest. No ale cóż, no jak mnie nie stać, to szkoda. I w tym jestem smutny, że no kurczę, nie szkoda. No ale no dobra, no. Walić to. Walić to i <laughs> że mnie nie stać na skina. Troszeczkę słabo, nie mogę wam pokazać, ale może się trafi, a będziemy z nią walczyć. Mamy 5 lurów. Od razu zaczynamy od walki. Coś tam nowego dodali do sklepu, co oni tam dodali. Troszeczkę ikon. Jakieś tam naklejki. Czy muzyki? Nie, to one były. Czy nie? O tych to chyba nie. Nie, to chyba są nowe, ale nie wiem. Albo były już te. Chyba nic nowego nie dali. Po prostu skina. Wow. Forsaken AR, dobra. Zobaczmy od razu z tą mangu. Wygląda nieźle. A muszę tutaj.
I know it's been a long time, but don't you think the wait was worth it?
Bo wiecie, tu maska jest, no to... Nigdy nie nienawidziłem Mangle. Z jednego powodu. Że jej highware'y były takie dziwne. O, te, no. Ale ona biega.
Oops, I think I dropped
I walę na części. A jakaś nowa muza jest. Coś słyszałem. Teraz się puściła, więc XD.
No, a tu jest.
Not again. I must find the peace.
Where the peace? Where the peace? Where the peace? O tym mówiłem, nienawidzę tych pisów. Kuźwa. Te części walone. Nienawidzę od niej. Where the peace? Ja będę musiał robić sposób bejka. Że wiecie, że o. Słaniamy i lecimy.
Why are you looking so scared? Don't you want to be like me?
Wal się. Wal się. Chodź tu. Jezu.
What was that that dropped off me now?
Ale ona ma tego dziwne oczy. Springtrapem to byłoby... Łe, panie. Nie no, Springtrapa do tego dajcie jeszcze. Będzie not, not again.
No, not again.
Tu jest! To takie czarne gówno, ja pierdzielę. Ja tego bym nie zauważył. Naprawdę, takie czarne gówno? Ja już gotowy na część jestem. Chyba teraz będzie część.
It is missing!
O, to mangle. Jezu! No dobra, była powalona. No i nie ma. Ajajaj. Co to była za mangle? Dziwna taka, co nie? Taka. Kurde. Manglica. Manglica, jeszcze raz walczymy. To jest taki, wiecie. To wygląda jak Doktor Plaga. Co nie?
It will all be over soon.
Doktor Plaga. Mogli to nazwać Mangle Plaga.
Very soon.
Plaga Mangle. Bo to jest Doktor Plaga. I ten dym. Biało na twarzy. <laughs> Bo wiecie.
Znaczy tak pobiegaj 20 tysięcy razy i się wyżygam.
Oops, I think I dropped.
Jezu. To jest takie czarne, no. No ale ja tego nie widzę. Chodź tu. Ale zapomniałem, chodź tu. No nie, no to jest...
Another case gone.
Aha, aha.
I must find myself.
A, no, daje mi dym. I do tego, no. Daje mi dym i do tego... Część. Nie będę trząść tym telefonem, bo się boję o kolejny dym. Przestań!
No more.
Dobra. Tam był jakiś szkielet, to chyba jest archeologiem. Biologiem. Jezu, jak ona szaleje, co... No we panie, ja tam się nie bawię w takie gry. <laughs> Dalej nic. Szczerze wam powiem, expa sobie zarobię. <laughs> Jak chcecie, żebym wrócił do... Żebym, o, jak chcecie, żebym, o tu, o, tych gówniaków przebił. <laughs> Który jestem? 64. Żebym tych gówniaków przebił w topce, to dawajcie, like, dawajcie. Motywujcie mnie, a ja skoczę na top 10. <laughs> Kiedyś. Za rok. Cześć, to nie ta. Która to? No, ona ma tego. O, jest ta. To jest ten, Doktor Plaga. <laughs> Nowa postać w Forsaken AR.
Well, hello there, stranger.
Fake Doktor Plaga. Jakby Doktor Plaga by się spłakał. Teraz by się przydał ten voice ten Aftona. You! You don't suffer. Wiecie, Doktor Plaga to zombiak.
I hope that piece wasn't important.
Tap, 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 tap. Jezu! To było opóźnienie. Zauważyłem. Jezu, ona biega jak...
Not again.
I must find the piece.
Serio? Co to? <laughs> To mnie zabiło? Nie! Co to było? Widzieliście, oplułem ekran. Co to było?
I must find it.
No to było tu! Bóg Saken AR. Nie wiem, jak założyłem tą maskę, ale jakoś założyłem ją. Bóg Saken AR. Co to było? What the double drop? Yo! Yo! It's a double drop! Dobra, mamy skina. Ale co to był za T-pose? What the hell? <laughs> What the hell? To się nagrywa, nagrywa. Co to był za T-pose od niej? Dobra, mamy ją. Hi, hi, hi. Teraz gdzie ona jest? Anglica. Dobra, tutaj. Mam prawie wszystkie mangle. Uuu. Uuu. No mówiłem, że doktor Plaga. Mówiłem, że SCP-ka dodali. Co to jest? Łe, to narządy będzie setnać. No pa, tu ma zombiaka, tu będzie ciąć ludzi, ona patrzy na to. No, no to mangle. No mówiłem. Walony doktor Plaga. Mechal Marvel, bro. Chłop w Marvelu pracuje. Mecha Marvel. Dobra. Mecha Marvel. Dobra. Zwalczmy sobie może... Zwalczmy. Zawalczmy sobie jeszcze z ostatnią. Zobaczymy. Może dostanę drugiego ikona.
Well, hello there, stranger.
Oh, hello, Luke Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi. Oh, hello there. <laughs>
What dropped off me now?
Nie wiem, twoją babcię. Ty, gdzie ta część? No ja tego nie lubię. Jak biega mi jeszcze. Jezu Chryste, to laguje. Jezu, ile tego dymu mi dajesz? Wypad, nie pal. Nie pal, bo nie urośnie. <laughs> No nie!
No! Not another piece!
Umrę. Tu jest część! Nie wiem, jak to złapałem. No nie, no. Co to było? Co to było? Jakie to było combo? No co to było za combo? Dym, część, ona, bieganie, Jezu Chryste, co to jest? Dzwonię do Ortona. <laughs> Tak. Dobra, i jeszcze muszę na koniec, żeby ktoś się fajnie bawił. No, wylosowałem, kto dostał animatronika fajnego. Myślę, że będzie się fajnie bawić. <laughs> No, <laughs> no, myślę, że... <laughs> Nie no, nie jest. Sorry, Smiley. <laughs> Myślę, że wam się podobało. Trzymajcie się, Orton mi biega w pokoju. I cześć. Łomp, łomp.